Borówkowe Love. Zapraszamy. Witamy wszystkich, to my, Pudełka i inne.
Słoiki. I na triki.
No, dzisiaj słuchajcie, z okazji Dni Kobiet i Mężczyzn, które były i będą, moje kobiety i moi mężczyźni będą gotować specjalny deser. Bardzo szybki, bardzo smaczny. Dzisiejszy deser będzie się składał z dwóch składników.
To ja.
Rozpuszczamy czekoladę w mikrofali.
Mama, mogę jedno.
Pokażemy.
Mogę, mamusiu, spróbować.
Nazwałam ten deser borówkowe love, czyli borówkowa miłość. Wrzucamy to do tego i mieszamy. O! Bierzemy. Zrobiłam dla Was wcześniej takie borówkowe love. Oliwierek, wybieram dla Ciebie najpiękniejszy. Z okazji Dnia Chłopaka, to jest z okazji Dnia Kobiet dla Ciebie. Zjadasz, co? Rozumiem.
Ej!
Bardzo Wam dziękuję za wspólne gotowanie. Helence i Oliwierkowi i temu małemu podjadkowi Turkuciowi, co mówi, że jest niedobre, ale zjada.